Władze Sandomierza chcą zagospodarować kamienicę na Starym Mieście, która znajduje się przy ulicy Opatowskiej 3. Póki co przetarg nie został rozstrzygnięty. W związku z tym jego warunki zostaną nieco zmienione, a miasto ogłosi kolejne postępowanie. Budynek jest dogodnie położony, ale wymaga gruntownego remontu. Kiedy odbędzie się kolejny przetarg? Do przetargu nie stanął żaden podmiot, w związku z czym postępowanie nie mogło zostać rozstrzygnięte. Miasto chce zachęcić potencjalnych najemców, oferując chociażby mniejsze opłaty.
No wiemy, że to jest piękny budynek, ale wiemy też, że ten budynek wymaga gruntownej przebudowy, bo tak to trzeba nazwać. Tam trzeba praktycznie zacząć od wymiany zdecydowanej większości pokrycia dachowego i iść w dół. Skuwać tynki, wymieniać instalacje, położyć nowy parkiet. Także tutaj też decydujemy się na obniżkę czynszu na pewno przez ten okres, kiedy ten remont będzie trwał i zobaczymy, czy to odniesie skutek.
Kolejne postępowanie przetargowe ma zostać ogłoszone za kilka tygodni. Zagospodarowanie obiektu wpłynęłoby także korzystnie na ogólny wygląd tej części starówki.
Poszukamy też na BIP-ach innych miejscowości, jak to pomysłów na zorganizowanie kolejnego przetargu, bo mówię, trzeba troszkę nad nim przysiąść, trzeba skonsultować się ewentualnie również z przedsiębiorcami, jak oni by widzieli współpracę na tym temacie, bo na pewno przez pierwszy rok na tej kamienicy nikt nie zarobi. Chodzi o to, żeby jednak ktoś wszedł, wyremontował i żeby nie w przeciągu roku, czy nawet dwóch, ale już po 3-4 latach ona zaczęła przynosić dochód i przedsiębiorcy, i przede wszystkim miastu z tytułu czynszu i z tytułu podatku od nieruchomości.
Takich obiektów w Sandomierzu jest więcej, co skłania władze miasta do szerszej analizy sytuacji.
Myślimy także, biorąc pod uwagę inne lokalizacje czy nasze potrzeby, żeby przygotować projekt uchwały na przykład promującej przedsiębiorców, którzy odbudowują przestrzeń zabytkową na terenie miasta, więc dać im ulgi przez pierwsze lata, ulgi, które sprawią, że będą mogli szybciej zrobić prace remontowe, a przez te koszty związane z tą działalnością będą nieco niższe.